Dostałam przesyłeczkę od firmy Tripcoffee, palarni kawy. I jestem bardzo ciekawa, co zawiera. Otwieram. O, jak fajnie. Interesująco. Zobaczymy. <laughs> Pięknie. Już jestem w środeczku. Za chwilę przeczytam. I rozmaitość kaw z Meksyku. Niesamowicie, aż pachnie południem. <laughs> Gwatemalia. Wszystkie kraje latynoamerykańskie. Jejku, a tutaj pojemniczek ciekawy. A co to jest? Też, ale tu muszę przeczytać przez drugą lupę. Nie potrafię. A, to termosik od kawy. Nie miałam takiego. Taki turystyczny. Akurat dla mnie porcja. Ale termosik ekstra. Kawka z Meksyku, Gwatemali, Brazylii, Tatry polskie, Italia, a to z kosmosu. Bardzo Państwu dziękuję za te wszystkie kawki i termosik. Będę wszystkie próbowała. Tu znalazłam ciekawy wierszyk. Przybyłam daleką podróż, aby sprawić Ci radość. Teraz jestem w Twoich rękach, więc pora napić się dobrej kawy.